Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio testowałem skrzyneczkę Luxury Knife za osiem stówek, ponieważ prosiliście. No i w sumie dropy były nawet nie najgorsze. Jedna porządna kosa wypadła, był to Flip Knife Slaughter, ale dzisiaj przetestujemy sobie troszeczkę tańsze skrzyneczki. No i stwierdziłem, że otworzymy sobie Melody. I zaczniemy od tej skrzyneczki dzisiaj. No i zobaczymy, czy ze skrzyneczki za sześćdziesiąt złotych uda nam się trafić tak naprawdę coś dobrego. No najlepsze dropy, no to Falcon i Flip Knife. Czy to trafimy? No zaraz zobaczymy, czy się uda trafić. Zaczniemy sobie od dwóch skrzyneczek, ale ostatnio pytałem Was też o trzy wasze najlepsze skiny. No i wygrywa ta osóbka, czyli do domu spać. No bida wisi w powietrzu, więc wariacie, no masz A W P Hiperbestię, jaka kartela. Zgłoś się po odbiór skinków na Discorda. No i lecimy. Lecimy pierwsze dwie skrzyneczki. Zobaczmy, co wypadnie ze skrzyni za sześćdziesiąt złotych. Okej, no dwa pierwsze dropy. Cieniutko, dwadzieścia dziewięć groszy. No jak sami widzicie, nie są to dobre skinki. Ja bym tutaj polował na jakiegoś fajnego kałaszka. Może na M cztery A cztery Asimov. Mamy A W P Pink D D Pad za sto pięćdziesiąt. Za dziewięćdziesiąt osiem, bo jest to A W P Field Tested. No dobra, jak widzicie, ja mam tutaj jeszcze takiego Bloodsporcika, ale otwórzmy sobie jeszcze dwie skrzyneczki za sześć dych. No i zobaczymy, czy wleci coś lepszego. O, Falchion obok. Mamy znowu dwa razy G trzy S G jeden. Otwieram chyba dwie ostatnie, no chyba że mnie coś tutaj zaskoczy. No P dziewięćdziesiąt Asimov nie jest chyba zaskoczeniem. sześćdziesiąt osiem złotych, dobra, ostatnie trzy. Ostatnie trzy i kończymy otwieranie tej taniej skrzyneczki. I kończymy na trzech G trzy S G jeden. Dobra, jeszcze trzy. Jak już taki słaby drop wypadł, no to jeszcze trzy możemy sobie otworzyć. No dobra, teraz troszeczkę lepiej, mamy dwa razy A W P Pink D D Pad, no ale to jest dwa razy A W P za dziewięćdziesiąt osiem złotych. Dobra, zaznaczam sobie wszystko, sprzedajemy i idziemy do jakiejś innej tańszej skrzyneczki. Do tańszej skrzyneczki zobaczymy przykładowo może skrzynkę Dream za czterdzieści osiem złotych. Może ona będzie troszeczkę lepsza. Mamy emeczkę Fosfor, mamy tutaj X-Raya. Z tego co pamiętam, chyba z tej skrzyneczki kiedyś trafiłem A K X-Ray, Battle Skirt, bo Battle Skirt, ale trafiłem. No i tutaj... Dobra, no zaczynamy od razu lepiej. To jest lepsza skrzyneczka. Zobaczcie, mamy stówkę, mamy dziewięćdziesiąt cztery ziko, mamy sześćdziesiąt jeden. No i to są trzy dobre dropy. Otwórzmy sobie jeszcze trzy skrzyneczki. Ej, S S G i Kajman? Kajman jest drogim U S P-kiem w ogóle. Dokładnie, i dwieście osiemdziesiąt ziko za skauta. Dobra, to jest o wiele lepsza skrzyneczka. O wiele lepsza moim zdaniem. Kajmana w ogóle sobie zostawię na razie. Zostawimy tego Kajmana. Kajman kiedyś był mega tani, ale w sumie jak wyczuł te wszystkie skiny, nowy cesik, to ten Kajman jest teraz mega drogi. No i ostatnie trzy zabrały. No zabrały niestety. Pamiętajcie, że nie zawsze traficie te najlepsze skiny ze skrzynki. No i tutaj nam nie oddało, ale pierwsze sześć skrzyneczek bardzo ładnie rzuciło. No i w sumie odpuśćmy. Odpuśćmy, bo już naprawdę ładnie dało. No i ta skrzyneczka Dream myślę, że w porządeczku. W porządeczku ładnie potrafi oddać. Ehm, wiecie co? Może tutaj z tej sekcji coś otworzymy. Tak myślę nad Ocean Dreamem. sześć dyszek. Mamy jeszcze seta za osiem dych.
A za osiem dyszek co tutaj mamy? A K tęczowo, mamy jeden procent na A K tęczowo, na flipa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć procent na te topowe skiny, ej, w sumie osiem dyszek za skrzynkę. Jakbyśmy trafili kałaszka tęczowo, byłoby naprawdę super. No i zobaczmy, czy uda się trafić kałaszka tęczowo. Flip Knife był obok. Mamy hiperbestię za osiemdziesiąt dziewięć ziko. No jedna skrzyneczka się zwróciła, ale otwieramy jeszcze trzy, licząc na kałaszka tęczowo. Mamy nowa hiperbestię i mamy dwa razy P dziewięćdziesiąt. No słaby dropik i myślę, że chyba ostatnie trzy. Dwa five seveny tęczowo? pięćdziesiąt cztery złote. No to jeszcze trzy. Dobra, ostatnie trzy. Liczymy na kałaszka tęczowo. No i nie będzie kałaszka tęczowo. Mamy emeczkę hiperbestię za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Zróbmy sobie z tego kontrakt. Zrobimy sobie kontrakcik, no i zobaczymy, co dostanę za kontrakt. Mam nadzieję, że coś fajnego wleci. Mamy dziesięć skinków, trzysta pięćdziesiąt trzy złote w kontrakcie. No i zobaczmy. O kuźwa. pięć siedem Crimson, trzysta trzydzieści jeden, dałem tam trzysta pięćdziesiąt. No tak pół na pół. Mamy jeszcze pięćset siedemdziesiąt osiem. Spróbujmy. Może dostanę kosę z kontraktu. O kurde. Pepe Bison Modern. Aha. Dałem pięćset siedemdziesiąt, dostałem osiemset siedemdziesiąt. No powiem wam, że trzy stówki na plus, ale co to jest? Nie gram Pepe Bisonem. Jednak jest to naprawdę średni skin. Pepe Bison Modern Hunter za osiem stówek? No nie sądziłem, że to będzie takie drogie. Taki drogi właściwie Pepe Bison. No nie sądziłem, ale wiecie co? Spróbujmy może otworzyć skrzyneczkę z emeczkami. Tutaj jest Holy Poseidon. O kurczę, no procenty na to bardzo słabe, ale zobaczmy, zobaczmy jaką emeczkę dostaniemy. Trzy pierwsze skrzynie, mamy emeczkę Living in Color za sto pięćdziesiąt złotych, wydałem sto dwanaście, więc nie najgorzej, ale skin do tej emki nie jest moim zdaniem jakiś ładny. No i tutaj trzy razy emeczka Magnesium, więc w sumie słabo. Dobra, zaznaczamy to. Ja sobie te dwa skinki odznaczę, bo sobie je zostawię. E, pamiętajcie, jakbyście chcieli w ogóle pograć sobie na G cztery Skinsie, to kliknijcie sobie tutaj kod promocyjny, wpiszcie sobie kodzik vaxes i otrzymacie plus pięć procent do wpłaty, czyli wpłacasz stówkę, masz sto pięć, wpłacisz tysiąc, masz tysiąc pięćdziesiąt. A dla nowych użytkowników, jeśli użyjesz kodu vaxes i jesteś nowy, no to otrzymasz skrzyneczkę Milspec za darmo. Masz taką skrzyneczkę za darmo za złoty sześćdziesiąt, no i możesz zgarnąć sobie jakiegoś darmowego niebieskiego skinka. Myślę, że naprawdę spoko opcja. No i zobaczmy, co ja dostałem. Deagle w StatTraku chyba nie najgorzej, dwa pięćdziesiąt sześć. No taki digielek w StatTraku, no nie jest on jakiś mega ładny, ale zawsze za darmo. I pamiętajcie, macie jeszcze tutaj dzienny bonus i dziennie możecie sobie zakręcić kołem, licząc na jakieś saldo, na skinka. No i macie jeszcze jak gracie. Jak gracie na stronie, to macie skrzynie bonusowe. E, otrzymujecie do tych skrzyneczek klucze. Im wyższy level, no to lepsze klucze dostajecie. Ja jak widzicie nie mam już platynowych. Otworzyłem wszystko i niestety bajoneta nie trafiłem. Ale mamy złotą skrzyneczkę, no i może tutaj wleci taki Survival Knife Slaughter. Mamy no niecałe jeden procent na niego.
A, Kalet Museo, myślałem, że wleci, mamy A W P za szesnaście ziko. No nie jest to dobry dropik, ale jest to zawsze za darmo, więc spoko, ponieważ to jest taki cashback. Dodatkowo, jeśli będziecie wpłacać, to tutaj macie doładuj, no i macie metody płatności, PaySafeCard, macie Skrilla, macie przelew, macie Blik, a my mamy dwa tysiące sześćset i wiecie co, no otworzymy sobie jakąś skrzyneczkę dwieście dwadzieścia dwa, czterysta czterdzieści cztery i zobaczmy. Wybierzemy jakąś customową stworzoną przez kogoś. E, Lucky Try. Podoba mi się nazwa. O, dobra, nie, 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 nie. Spodobała mi się nazwa, ale tam jest jakiś Huntsman Safari. Nie chcemy Huntsmana Safari i damy sobie troszeczkę mniejszą cenę. Powiedzmy dwieście dwadzieścia dwa, trzysta siedemdziesiąt siedem i szukamy jakiejś dobrej skrzyneczki. dziesięć procent Luxury, dwieście sześćdziesiąt jeden Ziko, jest tu emeczka Welcome to the Jungle. Bayonecik Fade. Mamy Flip Knife'a Dopplera, A W P Onitaji. No i takie dwa słabsze skiny i mamy dziesięć procent na to. Testowe otwarcie. Zobaczmy, co wypadnie z testowego otwarcia, bo jestem ciekawy. Gut Knife na jednym procencie. Ok, drugie testowe. Auk. Trzecie. Auk. Czwarte. Auk. Dobra, jedną otwórzmy. Jedną otwórzmy. Może wleci Bayonet Fade. Bayonet Fade obok. No z pierwszej niestety nic. Zobaczmy jeszcze jedną. dziesięć procent mamy na cokolwiek dobrego. No mamy jeszcze raz auga. No i wiecie co? Otworzę sobie jeszcze dwie. Licząc na farta, na Bayoneta Fade'a najlepiej. Nie ma Bayoneta Fade'a, ale mamy Flip Knife'a Dopplera. Myślałem, że się zatrzymie na Bayonecie i na Gut Knife'ie, ale mamy Flipa Dopplera. Mamy Flipa Dopplera. Jest to bardzo, ale to bardzo dobry drop ze skrzyneczki za dwieście sześćdziesiąt złotych. Otwieram jeszcze dwie. Jak trafiliśmy takiego flipka, no to jeszcze można zaryzykować. Wleci Gut Knife na jednym procencie. Mamy jeszcze Gut Knife'a. Ej, jest to dobra skrzynia. Jeszcze dwie. W sumie trafiliśmy Gut Knife'a, no to mogę otworzyć jeszcze dwie. Liczymy na Bayoneta Fade'a. No cały czas obok. I w sumie jeden procent na Bayoneta mieliśmy, jeden na Guta. No Gut Knife wypadł, Bayonet niestety jeszcze nie, ale lecimy za ciosem. Może to być naprawdę skrzynka marzeń. No nie będzie to skrzyneczka marzeń, mamy Auga. Mamy Auga. I zrobimy sobie coś takiego. Wiecie co, jak flipa trafiłem, no to sprzedamy sobie Bloodsporta. Flipa trafiłem, zostawię, ale jeszcze jedną, zobaczmy. Jeszcze jedna taka skrzyneczka. Czy bajonecik? No bajonecik nie wpadnie, mamy Auga i ostatnia. Dobra, ostatnia. Ostatnia skrzynia. No i mamy Auga. Mamy Auga, ale powiem wam, że trafiłem Flip Knife'a Dopplera i to jest bardzo dobry drop, bardzo fajny nóż. Ja w dodatku lubię flipy. Ja lubię flip knife'y, więc naprawdę spoko. Dodatkowo pamiętajcie w ogóle, że na stronie trwa event i za otwieranie skrzyneczek dostajecie tokeny. Tokeny później możecie sobie wymieniać na skiny. Ehm, wiecie co? Ja nie skorzystam. To są tanie skrzyneczki. Ja bym wolał jakąś droższą skrzyneczkę i powiedzmy, że otworzymy sobie Furiusa za pięćdziesiąt osiem ziko. Jest tutaj Sarex, jest A K Asimov. Dobiliście w ogóle, a zaraz wam pokażę zresztą. Na razie trzy skrzyneczki.
Deagle Heirloom. Słabo. Jeszcze trzy otwórzmy. Trzy skrzyneczki Furious. Czy wleci Asimov? Nie, ale mamy Cyrexa i mamy U S P Caimana Battle Scarred chyba. sto czterdzieści złotych Field Tested. Mamy też Cyrexa za sto pięć. Dobra, e, już Wam pokazuję, ile dobiliście łapek. Generalnie dobiliście tyle łapeczek w górę, czyli jakieś chyba dwieście pięćdziesiąt. Odblokowaliście sobie tym samym sto trzynaście złotych. Ale z racji tego, że wypadł mi taki fajny Kajmanik tutaj, to wiecie co? Tego Kajmana Wam dzisiaj rozdam, bo Cyrexa ostatnio rozdawałem, więc wydaje mi się, że ten Kajman będzie o wiele lepszy. No i sto czterdzieści ziko dzisiaj do wygrania. Żeby wygrać U S P Kajmana, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj umawiamy się, że dwie łapeczki w górę, dziewięćdziesiąt dwa grosze. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że wchodzę na Twój kanał i sprawdzam. Nie masz subika, nie będziesz miał skina i Ci go nie wyślę, tylko będę szukał innej osoby. A dzisiaj w komentarzu... Kurczę, co możecie napisać w komentarzu? Co możecie napisać w komentarzu? Co byście mogli napisać w komentarzu? Ej, skończyły mi się pomysły. Skończyły mi się pomysły na komentarze, dlatego wy dzisiaj wymyślacie dla mnie pomysły, o co bym mógł was zapytać, żebyście właśnie zostawili to w komentarzu. Najlepiej niech to będzie związane z C S-em. No i po prostu wymyślacie, no nie wiem, jaką kto ma rangę, ile kto ma punktów na premierze, powiedzmy kto... Powiedzmy, jaką bronią najbardziej lubisz grać, albo coś, no wy wymyślacie pytanka, które będę zadawał wam w odcineczkach. No i najlepiej niech to będzie związane z C S-em, ale pamiętajcie, że o rangę już przykładowo pytałem i o punkty na premierze również. I dzisiaj do wygrania taki U S P Cayman za najlepszy pomysł. No i w sumie tyle, powodzonka. Ale dobra, ja Cyrexa sprzedaję, U S P zostawiam, flipa również zostawię. Mamy jeszcze sześćset dziesięć złotych. sześćset dziesięć złotych, wiecie co, no to sześćset dziesięć złotych flipka mamy, mamy skinka dla was, no ja myślę, że te sześćset dziesięć złotych możemy wydać sobie właśnie tutaj na procentóweczkach i spróbujemy dziesięć procent knives, a niech będzie dziesięć procent knives, mamy tutaj naprawdę fajne nożyki, mamy Bayonetta Fade'a tutaj również w ogóle jak we wcześniejszej skrzyneczce, siedemdziesiąt dziewięć złotych. No dobra, zaczniemy sobie od trzech takich skrzyneczek, zobaczymy, czy wypadnie z tego chociaż jedna kosa. Ej, mamy Gut Knife'a Crimson Weba. Za osiemset siedemdziesiąt ziko Minimal Wear. Jest to naprawdę konkretny dropik. I wiecie co? Nie, no tego guta zostawię. Otwórzmy jeszcze trzy. Jeszcze trzy. Z pierwszych trzech skrzynek naprawdę dobra kosa poleciała. Ej, i druga skrzyneczka też pięknie dała. To sobie sprzedajmy. Crimsona Weba zostawiam. Jeszcze trzy skrzynie. No i dobra, tutaj już mamy trzy razy M P dziewięć, ale powiem wam, że jak na sześć skrzynek, dwa noże i to całkiem niezłe. To jest naprawdę dobry wynik. No tutaj już niestety zabrało. No i mam trzysta dziewięćdziesiąt, czyli mogę otworzyć sobie cztery. No i otwieramy ostatnie cztery skrzyneczki.
No i tutaj cztery razy M P dziewięć, dobra, no szczęście wyczerpane, niestety szczęście wyczerpane, ale powiem wam, że skrzynia za osiem dyszek, a dała dwa bardzo ładne guty, bo dała guta Crimsona, on jest tutaj, pół procenta i pół procenta na guta Knife'a Tiger Tootha, czyli jeden procent szans łącznie na te dwa guty. W sumie powiem wam, że naprawdę dobry dropik, dzisiaj ładnie oddało, mamy flipa, mamy gut Knife'a Crimsona, jest dobrze, jest naprawdę dobrze, ten U S P jest wasz, no i w sumie kończymy tym odcineczek. Tym akcentem koniec odcineczka, dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, na razie.